Bywa, że klient stawia wszystko na ostrzu noża. Mówi, że albo obniżysz cenę, albo on pójdzie do twojej konkurencji, bo ma inne oferty o niższej cenie.
Kochani, to jest tak naprawdę jedna z podstawowych gier, tak zwanych końcowych gier klienckich, którymi klient chce wywrzeć na nas wpływ po to, żebyśmy my obniżyli mu cenę. Jak reagować w takiej sytuacji? Roman Kawszyn i dzisiaj odpowiemy Państwu na to pytanie.
I Adam Szaran. Tak jest. Taka sytuacja, w której klient może mówić, że odejdzie do kogoś innego, może nastąpić na etapie, kiedy składasz mu ofertę, on cię zaprosił do dalszych rozmów, bądź wtedy, kiedy wprowadzasz mu na przykład podwyżkę i on mówi, a mam alternatywę, ja mogę odejść. I warto się na start zastanowić, skąd się bierze ta sytuacja, dlaczego on w ogóle do nas takie rzeczy mówi. Czasami przecież jest za nami historia współpracy, powinien dostrzegać wartość naszych usług czy produktów.
No zobaczmy, kochani, przecież to jest tak, że gdyby on naprawdę miał niższą cenę, lepszą ofertę od naszej, to czy on by nas o tym informował? To przecież on by wziął i z tamtej oferty skorzystał. No zobaczcie, przykład. Idziecie sobie kupić buty. Wchodzicie do sklepu, jakaś sieciówka, patrzycie, przymierzacie różne modele butów. Nagle te jedne, które przymierzyliście, to tak jakbyście chodzili po piaseczku, jakby ciepła woda opływała przez wasze palce. Mówicie, Boże, jakie one są wygodne, jakie są cudowne. Patrzysz na metkę, bierzesz, no i dajmy na to cena 300 zł. No chciałeś wydać 200, no może maks 250. No nie myślałeś o tym, żeby wydawać aż tyle, no ale one są takie cudowne, takie miłe, takie fajne. No Boże, mówisz, no dobra, ale jeszcze wezmę, pójdę, zobaczę po innych sklepach, czy tam nie ma czegoś podobnego. Chowasz sobie kartonik za następny kartonik, żeby ktoś ci nie zabrał i sobie mówisz, dobra, najwyżej sobie tutaj wrócę. Idziesz do drugiego sklepu, dajmy na to jakoś druga sieciówka, chodzisz, oglądasz, przymierzasz i nagle patrzysz, te same buty, które w poprzednim sklepie. Boże, to jest niemożliwe, przecież to się tak nie zdarza, że w jednej i drugiej sieciówce, w różnych sieciówkach są te same buty. Na wszelki wypadek przymierzasz, tak. To są dokładnie te same, idealne buty, które były tam. Patrzysz na metkę, bierzesz cenę 230 zł. Ja, 70 zł różnicy, te same buty. To co robisz? Wracasz do tamtego poprzedniego sklepu i mówisz, przepraszam bardzo, a tam były 70 zł tańsze, czy po prostu bierzesz, kupujesz te tańsze i najwyżej w geście triumfu, z butami w siatce, przechodzisz obok sprzedawców z tamtego sklepu. No przecież jeżeli ktoś miałby ofertę tańszą, lepszą, cudowniejszą, to by z niej skorzystał, a nie informował was o tym, że ma tańszą ofertę.
To jest po prostu gra klienta. To jest gra, w którą gra klient, ale ta gra nie jest ani wyszkolona, ani niczym złym. To jest gra, którą stosujemy i to stosujemy od bardzo dawna. Twoja babcia też stosowała taką grę. Przecież jak szła na targ, i szła kupić pomidory, to podchodziła do sprzedawcy i mówiła: tam widziałam ładniejsze pomidory. To czemuś nie kupiła? To by było pytanie, ale jednak nie. Sprzedawca wchodzi w dialog, mówi, ale moje lepsze, zachwala je dalej. Ona też mówiła, tam widziałam tańsze. To jest pierwotna gra, która się włącza wtedy, kiedy klient chce rzeczywiście obniżyć cenę, ale chce kupić tutaj. Więc patrząc na powody, dla których klient dobiera to zdanie, no to by się wydawało, że te powody są dobre. Popatrzcie, jeżeli by chciał kupić, to tak jak Romek powiedział, to po prostu by kupił gdzieś indziej, a nie zatruwałby nam życia.
Co w takim razie powinniśmy zrobić, kiedy klient nas straszy, bo to tak trzeba powiedzieć, straszy nas inną ofertą po to, żebyśmy my obniżyli mu cenę, bo właściwie taki ma cel działania.
No. Psychologicznie trzeba spojrzeć na to. Do kiedy klient nas straszy? Do kiedy nas straszy? Do kiedy nam na przykład rodzina wchodzi na głowę albo znajomi nam wchodzą na głowę? Wchodzą nam na głowę dopóty, dopóki dajemy sobie wchodzić na głowę. Jak widzą, że nie ma sensu wchodzić na głowę, to przestają wchodzić na głowę. I tak samo będzie z klientem.
Ktoś nas straszy do momentu, kiedy my widzi, że my się boimy.
Tak, dopóki okazujemy, że my się boimy, że on odejdzie, że stracimy ten jego potencjał, no to będzie nas straszył. Dlatego trzeba go delikatnie skasować. Trzeba mu pokazać, że dość straszenia, że ja już się nie boję. Nawet niektórzy w takiej sytuacji odpowiadają tak hardkorowo. Mówią, on mówi, ja odejdę, wezmę sobie taniej, jak mi nie obniżycie ceny. A handlowiec, który współpracuje już z tym klientem, czasami potrafi powiedzieć, my również rozważamy taką opcję. Chociaż to jest dosyć hardkorowe rozwiązanie, dlatego dajmy trochę łagodniejsze, a uświadamiające klienta, że jednak warto zostać.
Znamy trochę lepszą technikę. Ta technika będzie się nazywała wycofanie. Pokaż klientowi, że jesteś w stanie się wycofać w bardzo delikatny sposób. Jak to zrobić?
A po prostu przypomnij mu, co ma u ciebie i pokaż, że koniec gry, że ty, jeżeli on tego nie docenia, to się wycofasz. Treść będzie taka mniej więcej, tak jak ja teraz powiem. On mówi, a tam pójdę do kogoś innego, oni mi dają taniej, a ty powiedz, wie pan co, jeżeli u kogoś innego ma pan tak samo dobrego obsługującego, że dzwoni pan do mnie w nocy, o północy, ja panu mówię, co jest z pana projektem. Dodatkowo mają takie same technologie jak my, ja przypomnę, że my mamy 3 maszyny takie, no w zasadzie najlepsze tutaj w Europie. No i ma pan pełne bezpieczeństwo terminów, tak jak u nas, a to wszystko ma pan dużo taniej. To ja powiem szczerze, ja się nie zdziwię, jak pan pójdzie gdzieś indziej. Mi nie pozostaje nic innego, jak poczekać, aż pan do nas wróci, aż będzie nowe zapytanie, bo ja ze swojej strony nic więcej zrobić nie mogę.
Jeżeli mówicie Państwo, że macie inne mieszkanie w tak samo dobrej lokalizacji, z tak samo dobrze działającym wynajmującym jak ja, no i jeszcze w taniej, no to ja powiem Państwu na Państwa miejscu, no brałbym tamto, no to bez dwóch zdań brałbym po prostu tamto.
Klient wtedy powróci do gry. Klient będzie się starał, będzie myślał, że ty się wycofujesz, więc będzie za tobą biegł, powie, no dobrze, ja się jeszcze zastanowię. Tak to działa, to sprawdzaliśmy. Jeżeli zbudowałeś wcześniej fajną wartość swojej usługi bądź swojego towaru, to klient będzie walczył o ciebie.
A teraz, drodzy Państwo, zapraszamy na taktykę praktyka.
Drodzy Państwo, a z nami naszym gościem jest Dorota Sztandara, wicedyrektor pionu działu sprzedaży Profitowi S.A. Witamy Cię, Dorotko, bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Dorotka, powiedz mi, bo my z Adamem ostatnio byliśmy na wakacjach, szukaliśmy ubezpieczeń, no pracujesz w branży ubezpieczeniowej i powiem Ci, przeglądając te ubezpieczenie w różnego rodzaju przeglądarkach internetowych, widzimy, że te produkty, bo takie nazwijmy, jakoś się między sobą zbytnio nie różnią. Generalnie ceny podobne, zakres podobny, czy tam naprawdę są jakieś różnice produktowe, których ja jako klient na pierwszy rzut oka nie widzę?
Jasne, że tak. Wszystkie produkty są tak naprawdę do siebie bardzo podobne. Różnią się tak naprawdę tylko malutkimi niuansami.
Aha.
W zależności od towarzystwa. Tobie może zależeć na czymś innym, innemu klientowi na czymś innym. My pytamy się, co ma zawierać takie ubezpieczenie dla ciebie, dla twoich wszystkich potrzeb, tak? Więc wydawać by się mogło, że one są podobne, ale są pewne różnice, które my wychwytujemy i wyłapujemy.
Aha. No dobra, to na przykład tak, czym one się mogą różnić? Nie wiem, to czym te produkty się różnią, czego ja jako klient na pierwszy rzut oka nie widzę, tak przynajmniej kilka przykładów.
Jeśli chodzi o ubezpieczenia komunikacyjne, to jednym przykładem jest na przykład ochrona zniżek.
Aha. Aha.
Można by pomyśleć, że w każdym towarzystwie ochrona zniżek jest. Aczkolwiek nie każde towarzystwo taką ochronę zniżek ma. Są towarzystwa, nie będę wymieniać jakie, są towarzystwa, które nie mają w zakresie ochrony zniżek, trzeba je dokupić. A są towarzystwa, które już w zakresie OC ma ochronę zniżek. To jest ten mały taki tutaj haczyk.
A powiedz, Dorota, jeżeli ja jestem takim klientem, który jest taki, no wiesz, nieufny i chcę sam wybrać, nieufny w stosunku do doradców, nie skorzystam z twojej eksperckiej wiedzy i chcę sam wybrać, no po prostu tak chcę. Powiedz mi, na co powinienem patrzeć, żeby wybrać dobre ubezpieczenie? Dla mnie dobre to takie, które zadziała, więc podpowiedz mi, jaką ścieżką się kierować.
Jasne, masz do tego prawo wybrać samodzielnie dla siebie ubezpieczenie, ale sugerowałabym zajrzeć do ogólnych warunków ubezpieczenia i sprawdzić przede wszystkim wyłączenia, czego nie dotyczy to ubezpieczenie, bo gdy będzie jakieś zdarzenie i tobie się na przykład to może trafić, czy nie będzie odmowy wypłaty świadczenia. To jest bardzo ważne, wyłączenia przede wszystkim.
Aha, a powiedz mi, Jestem klientem, który przychodzi do ciebie i dla mnie produkt to produkt. One wszystkie wyglądają bardzo podobnie. To powiedz mi, skąd wiesz, które ubezpieczenie jest dobre dla mnie, a które nie jest? Czy to nie jest tak, że ty jesteś cwanym handlowcem i dasz mi ubezpieczenie te, na którym ty masz największą prowizję, pierwsze z rzędu, gdzie masz najmniejszy problem? Skąd wiesz, który produkt jest moim produktem akurat?
Ja bardzo dużo zadaję pytań. Zadaję pytania po to, żeby zbadać potrzeby, po to, żeby dobrać jak najlepszą ofertę dla danego klienta. Nie zależy mi na mojej prowizji, mi zależy na dobru klienta, żeby to klient miał ochronę ubezpieczeniową, na jaką on się zdecydował. I dlatego badanie potrzeb i zadawanie bardzo dużo pytań jest najlepszą tak naprawdę, brakuje mi słowa, jest najlepszą.
Metodą?
<laughs> Dokładnie. To jest taka metoda, która daje najlepszą polisę do klienta.
No zresztą sami to widzimy, że dobrych agentów ubezpieczeniowych się poleca, po prostu dobrych obsługujących się poleca, więc ten pieniądz i tak przychodzi właśnie przez to, że ktoś nas no, dobrze zbadał, dobrze dobrał, ja to sam widzę. A powiedz mi, ja mam taką refleksję jeszcze po ostatnich poszukiwaniach dobrych ubezpieczeń właśnie w czasie wyjazdów wakacyjnych, że jak patrzę na moją rodzinę ze Szwajcarii, jak tutaj przyjeżdża i szwagier zbił szybę jakąś w meblu i zadzwonił do swojego ubezpieczyciela i on przelał pieniądze na tą szybę. Ja mówię, wow, jak to u was działa? Czy to jest tak, że rynek polskich ubezpieczeń no to jest jednak zupełnie inny niż gdzieś tam za granicą, że mamy po prostu słabsze ubezpieczenia? Nie jest tak?
Nie jest tak. Przede wszystkim liczy się zakres, bo u nas również mamy, to jest tak zwana właśnie odpowiedzialność cywilna w życiu prywatnym. Jeżeli ktoś zbije komuś szybę, towarzystwo wypłaci, ale jeśli nie ma klient w ochronie ubezpieczeniowej w swojej polisie danego produktu, to wiadomo, że nie zostanie wypłacone świadczenie.
Jasne. Drodzy Państwo, podsumujmy. Produkty zgoła wyglądają podobnie i wyglądają tak samo. Jednakże kiedy wgłębimy się głębiej, wejdziemy głębiej, to zobaczymy, że różnica pomiędzy nimi nie jest tylko i wyłącznie różnicą cenową. Jeżeli klient nas straszy, że gdzieś tam znalazł inny, tańszy produkt, to zobaczcie, że tak naprawdę trudno jest porównać produkt do produktu, usługę do usługi. Drodzy Państwo, nie dajmy się wystraszyć. Drodzy handlowcy, walczcie o swoje. Dorotka, bardzo serdecznie Ci dziękujemy. Dorota Sztandara była naszym gościem. Do zobaczenia.
Dziękuję.
A my dzisiaj, drodzy Państwo, już bardzo serdecznie dziękujemy za dzisiejszy odcinek. Wszystkiego dobrego, bądźcie z nami. Niech Wam się sprzedaży.